Pa, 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 pa. W naszym małym przedszkolu spędziliśmy wspólnie czas. Panie były przy nas stale i wspierały każde z nas. Dziękujemy za ten rok, za uśmiechy, czuły wzrok, za cierpliwość, za wasz trud, za to, że jesteście z nami tu. Pa, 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 pa. Nauczyły nas literek i cyferek, też bez liku, jak być grzecznym, samodzielnym i spokojnym przy stoliku. Dziękujemy za ten rok, za uśmiechy, czuły wzrok, za cierpliwość, za wasz trud, za to, że jesteście z nami tu. Gdy ktoś płakał, przytulały, gdy ktoś upadł, pomagały. Zawsze miały dla nas czas, by wysłuchać każde z nas. Teraz lato już nadchodzi, wakacyjny czeka czas. Ale wiemy, że wspomnienia pozostaną w każdym z nas. Dziękujemy za ten rok, za uśmiechy, czuły wzrok, za cierpliwość, za wasz trud, za to, że jesteście z nami tu. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa.
Kochane ciocie i rodzice, z podziękowaniu mamy filmik w nagraniu skrycie.
Kiedy przyszliśmy, byliśmy mali.
A ciocie nasze łezki tęsknoty za rodzicami ocierały.
Dziś nikt nie płacze, każdy jest wesoły.
Bo urosłam duży, idę do szkoły.
Dziękujemy naszym ciociom za wszystko.
Za uściski, spacery i litery.
Za wycieczki, za spokój.
I za wielkie, ciepłe serduszko.
Dziękujemy naszym rodzicom za to, że nas bardzo kochają.
I o wszystkim pamiętają.
Kochamy Was.
Więc kochani, siadamy i oglądamy. Tu droga do przedszkola.
Tu przedszkole.
Tu szafki.
Tu dyrektor.
Tu plac zabaw.
Tu nasze prace.
Tu kuchnia.
Tutaj nasza sala.
Tu ciocie.
Tu nauka.
Tu imprezujemy.
Tu drzemki.
Tu przestawiamy.